Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. W ostatnim filmie na zero siadła wygrana Cedevity w Adriatyckiej Lidze Kosza, zwrot za rożne w spotkaniu Getafe Real Madryt i minus na duńskim koszu, także lecimy dalej. Sprawdźcie odświeżone ceny i jeszcze lepszą jakość na Sport B C, ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy zysków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nowa grupa pod piłkę nożną, A K O i mocne single czy skanery kursów, a jak widać po statystykach warto dołączyć. Wpadnijcie również na nasz serwis Podziemne Typy, gdzie znajdziecie topowych typerów takich jak Mar, Vision, Insider i wielu innych. Linki znajdziecie w komentarzu pod filmem. A w piątek znów atakujemy trzech typerów z podziemnych i zaczynamy od Sportmaniaka, który na dziś podał wygraną Gubbio z Pesarą we włoskiej Serie C po kursie dwa dwadzieścia. Po czym przechodzimy do typera Suchy siedem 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 i wjeżdżamy w zwycięstwo Dortmundu z Heidenheim po kursie jeden siedemdziesiąt pięć, a na koniec mamy typ na polską siatkówkę od Dodo i powyżej czterdzieści pięć i pół punktów w pierwszym secie pomiędzy Skrą Bełchatów a Olsztynem po kursie jeden siedemdziesiąt dwa. A teraz jak zawsze lecimy z szybkim konkursem o trzy razy piętnaście złotych freebetu na mecz Strasbourg P S G. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli dwudziestej pierwszej, a jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy V I P na trzydzieści dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.